To jest bez drutu? Bez drutu. Ten jest pusty. Dopiero wchodzą. I takie jak ta ramka sobie wymienić od razu, bo ta jest bez drutu. I ratuje to, że one mają tu możliwość budowania.
Mhm.
No tu też puste, no na razie w jednym było. Ale tu już świadczy, że dziewięć dni by było po. <laughs> Dobrze. Tu jest z jajeczkiem. No już wchodzimy. Pierwszy dzień, że tak powiem, się utrafiło akurat, że zaglądnęliśmy. Tu jest matka z żółtym opaliczkiem. Jeszcze jest nieodchudzona, bo dopiero startowały, ale za trzy cztery dni zaczną ją odchudzać już.
Mhm.
Wrzucić jej węzę. Jak ma pan węzę, tą półnadstawkę wrzucić z węzą.
Dobra, dzisiaj to. Dzisiaj albo jutro to zrobię. Tu?
Tu też będzie matecznik z jajeczkiem. Jest trzy mateczniki już podczerwione.
To co, zostawiamy jeden do tego odkładziku, czy nie?
To są jeszcze zbyt młode mateczniki. Ja je kasuję, lepiej sobie zrobić będzie taki pewniejszy odkład, bo jak już jest odkład z takim wyrośniętym dużym matecznikiem, no to już wtedy znak, że pszczoły poleciały albo polecą w ciągu kilku godzin.
Aha. A, taki odkład.
No bo tu czerw jest na dziewięciu ramkach. Na dziesięciu, można powiedzieć, bo jeszcze ta taka ramka. No to trzeba będzie ściąć na pewno.
Nie wiadomo, czy to nie jest zaczerwione już, nie?
Jest już zaczęły, już jest czerw zasklepiony nawet.
A kurde.
Było złe, się będzie
O, ale zlasło. Rozpalić? Mogę rozpalić.
Nie, nie trzeba, myślę, że nie jest tak źle. Ale no złe z tego względu, że raz, że się im niszczy, a dwa, coś się zawsze zgniecie.
Dobra.
No.